Ej.
Ładny! O kurwa, życiowa!
Nie, tej.
Ale skoczył. Ej, bo się wypnie, bo się wypnie. Może tu siedzi jakaś. O kurwa, poszyłem go, widzieliście? Rzuciłem mu na kark. Widzowie, dzisiaj się dobrze zapisuje. Dobrze się zapowiada. Jak rozkładaliśmy sprzęt, robiliśmy parę próbnych rzutów. Adi złapał jednego pistolecika, a za jedną taką większą przynętą, o za tą kurwa, było wyjście takiej kurwa 70+.
Fajny był, no.
Ładny się przewinął, było go widać całego w wodzie. Ale nie chciał powtórzyć. Także jest potencjał dzisiaj. Sprzętu od talentu w ogóle. No ale zobaczymy, no może coś się uda, nie?
Uwaga.
Nie ma lampy, jest delikatny wiaterek. Coś tam może być. Kim jest koleżka z tyłu? Koleżka z tyłu to jest Adrian.
Yo.
Ziomek ode mnie. Byłem tu z nim ostatnio. Chłop z ogromną wiedzą wędkarską, także jeśli macie jakieś pytania odnośnie sprzętu wędkarskiego, to śmiało walcie w donatach, na głosówkach, bo nie obiecuję, że będziemy czytać czat, bo dzisiaj jest
Palić śmiało. Rzuć kotwicę. Ogień.
schapanie na szczupaka. Ale kurwa, takie... O, patrz, kurwa, siedzi.
To było dobre tej.
Ale kurwa zajebał.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, podbierak, podbierak, podbierak. Ej, kurwa, takie ryby to ja lubię. Water plopper, kurwa, nigdy, nigdy nie brało i wzięło.
Floper, floper. A na filmikach łowią, mówiłem.
Na filmikach łowią i na streamie też łowią, kurwa. Dawaj miarkę. Wkładałem tu gdzieś. Jest. Tam, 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 tu, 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 tu. Tak, ja bym kurwa zaraz wędkę połamie. Jak się gibnie.
Jeszcze mokro.
A ładny, grubiutki, ty.
Ładny, no.
Żeby mi kurwa haka tylko nie wbił w palce, nie?
Uważaj na łapy, no. Jest luj.
First fish! Very nice pike, I must say. 6, 66.
60, 66. No.
First fish of the day, 66 centimeters. To będzie dzisiaj dobry dzień, czuję to, nie?
Dawaj na sesję.
Water plopper działa. No i takie streamy to mi się podobają. Chwila, moment, proszę robić klipy, szotować.
Gratki.
Dziękuję bardzo za podebranie.
Piono.
Pa, no i przynęta z AliExpress zadziałała. Możemy, no.
Przemieścimy się później. Możesz rzucić. Mocno.
Ue, k***a. O, standardowo Tuszyński robi syf na łódce, kurwa. Sorry, firma Dragon.
No ale morale podskoczyły na początku.
No w chuj, przecież takie zaczęcie, taki początek streama to jest baja w chuj też.
Tam w tej miejscówce?
I teraz pierwszy rzut i pak. O kurwa, ale. No i teraz patrz to.
Trzciny?
Ale na szczęście to jest kurwa, to można tym zaciągnąć po krzokach. Siedzi?
Spadł.
Kurwa.
Ale no, mógł być dobry, powiem ci. Moja twoja i ryba w podbieraku. Kurwa zeszła, bo mnie zaraz szlak mnie trafi.
No kurwa. Kąsają. Co?
Ale tu to było, powiem ci, pełne ugięcie, nie?
Dobra, wyciągaj tą rybę mnie.
To były fajne ryby, no.
Jest, przewinął się, kurwa, go widać.
Jaka lufa tej.
Nie no, lufa może nie, ale fajny.
No z 70?
No kurwa, ej, pokaż ten kolor, co ty masz, zakładam to samo, to zaraz znajdę jakąś inną gumę, kurwa, z tym samym kolorem, bo mnie już. 5 rzutów, 3 ryby niedocięte, naucz się kurwa robić do zaraz wyleci z tej łódki, mnie kurwa. No nie, no takiej nie znajdę. Biała z pomarańczowym. Dobra, wyciągam rybę teraz, mam to. Czy bandura... O! Jest, kurwa, zszedł!
Te.
Jebany.
Miałem branie w tym samym... Albo ty mnie zaciąłeś mnie?
Nie, no nie, nie mogłem cię zahaczyć, ja miałem tu.
Nie. No to miałem branie w tym samym momencie.
Bo się zagapiłem na czat, zawsze tak jest, kurwa. Ale dzieje się, kurwa, widzowie, dzisiaj będą ryby, dzisiaj będzie kilka ryb. Siedź, kurwa.
Dobrze.
Ładny.
Dobry jest?
Poproszę podbierak.
Ej, no.
Ładny, o kurwa, życiowa. O ja pierdolę!
Powoli, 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 powoli.
Jak on się odepnie, to się wkur... Uuu! Kurwa, siedzimy. I to ja są kurwa ryby! Odpiął się.
No, wyjmij.
Ale ładny barwiony jest.
No, ten już jest fajny.
Nie no, życiowa może nie, ale one są ładnie upasione tutaj.
Nie. No, grube, nie? A, bo zaczęły żreć już, wiesz?
No. Tak. Te, te, te. Te, te, te.
Może ci zaraz skoczy. Pięknie.
Poproszę zdjęcie. 72.
Pięknie.
Pyk! I wraca do wody.
Poszli. Ale też za koniec pyska był, nie?
Tak, no.
Bardzo delikatnie.
Ale przy tym, nie z opadu, tylko przy prowadzeniu normalnie. Jednostajne prowadzenie.
Bratki. Trzeba umieć łowić, no co?
No trzeba kurwa lata treningu, tak? W końcu kurwa stream, gdzie się zaczynają ryby, a nie kurwa. Coraz większe, 66, 72.
No.
Teraz tak 85, żeby życiówę poprawić.
I metr.
I metr. No jakbym miał tak 5 kur... dzisiaj, nie? To bym był zadowolony. Znaczy i tak jestem, nie?
Tak.
Bo dawno nic nie połowiłem.
Wiadomo, nie?
Tak, chciałbym pojechać na dorsze, no właśnie dzisiaj Adrianowi mówiłem, że chodzi za mną wyjazd na morskie łowienie. Ale nie tu w Polsce, bo tu w Polsce to jest po pierwsze zakaz połowu dorsza, a po drugie to nie ryba. Jakaś Norwegia, coś.
Siedź.
Dobry. Nie.
Nie.
To jak nie?
Ładny.
Nie, tej.
Ale skoczył. Ej, bo się wypnie, bo się wypnie. Ty, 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 ty. Ryba z jeziora, zwykłą k***ą jest. Chudy.
Ale byk.
Chudy wariat. Tak jak ja. A, ten jest chudziutki, ten jest pistolecik.
Jo, ale faktycznie, nie? Jak węgorz.
3. Numero trio. Temu nawet zdjęcia nie robimy.
No.
Chuderlok. Chudy leszcz. Bo mi... On kurwa wariaty są.
60 ma, 60 ma. Lekko.
64. Mówiłem, że muszę ćmika spalić, kurwa, złapać rybę. 64. Ale ty na ogonie jest. Ja się na chwilę obrócę plecami. Oj, kurwa, lod.
Gdzie jesteś? No tam.
Spokojnie.
Takie świeczki się gasiło.
No. Nie idzie, nie. O, siedź, kurwa. O, ładny, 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 ładny.
Powoli, powoli, powoli.
Ale wyskoczył, kurwa. Szkoda, że tego nie widzicie.
No, niżej, niżej wędkę, nisko wędkę weź. Niech wejdzie pod wodę.
Kurwa, z wody wyskoczył. Nie no, zaraz zakładam plecak, żebyście widzieli.
Ale zaraz znowu wyskoczy. Ale jak idzie te, jak leszcz. <laughs> Nie?
O.
No, chyba największy, co?
Kurwa, się nie wypinaj. Ale głęboko. Ale ładny, pasiony.
Ty, ale?
4, kurwa!
Jeden rozmiar. Nie?
Wszystko jeden rozmiar, no.
No.
Tuszololo, wędkololo. I to są ryby. Nie wkładaj mu łapy, kurwa. Się TikToka oglądałem. O, właśnie o tym mówiłem, kurwa. Daj te szczypce, kurwa.
Kurwa, wiedziałem, że to...
Nie, to wszystko jeden rozmiar jest. Okolice 70. Another one. Wypuszczamy. Ale z wody ładnie wyjdzie, nie? Jak tą świecę zakurzył.
No. Fajnie było widać, no.
Jak jakiś pstrąg do coś.
Ta.
Łosoś czy inny O, ale gumę zmasakrował je. W końcu jakiś fajny wyjazd. Cieszę się naprawdę. Rano nie miałem. Mówiłem, pamiętasz co mówiłem, nie? W aucie, że guma będzie pewnie.
No.
Bóg zapłać.
Adrianek podkreślenie 14 wysłał 3 złote. Siema tuż idę dzisiaj z kolegą na ryby, masz jakieś porady, żeby się nie wstydził rozebrać i dać mi się dotykać?
<laughs> Upij go! Jak będzie podpity, to sam wyciągnie knachę.
Będzie łatwiejszy.
Kocham takie donaty, jakie wy macie łby zjebane, to jest koniec, nie? To jest 90% kontentu to są kurwa donaty. Tak może być, taki pop? Tak trochę na wędkę, na ręce, chyba będzie git, nie? Mam nadzieję, że teraz uda się coś chapnąć, żebyście zobaczyli ten moment brania i holu. Prosto, o. Patrz, jak jest pożarta suka. A nówka dzisiaj była. Trzy szczupaki i tak ją zmasakrowały.
No, na łowiu.
Ty, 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 ty. Przestały brać i
Mhm. Nie brały, później przestały.
Ale tego. Bumble w O to co ja odjebałem? Przecież ja jestem debilem. Ale teraz odkupiłem.
Uważaj.
No dobra, ja jestem kur***a, ja jestem kur*** debil.
Dobrze, bo
Jak ja to odjebałem w ogóle, to ja jestem debilem. Ej, kurwa, żeś mnie zostawił, ty kurwa jesteś czy co? Panie, wyszedł se i poszedł se w Schapaniec, kurwa. Kurwa, suka wrzyna w paluchy, a nie chce puścić. Jeszcze mi teraz brakuje, żeby puściło mi i strzeliło w łeb, kurwa, się wbiło w oko. O, już będzie dobrze w...
Dasz radę?
Co?
Dasz radę?
Pierdolę. Już mnie kurwa zostawił. Nie mogę tego zerwać. Teraz mi w łeb pierdolnie. O. A guma została. Zimę spadnie. Debil. Może tu siedzi jakaś. O kurwa, ruszyłem go, widzieliście? Rzuciłem mu na kark. Mam nadzieję, że to było widać. Klipujcie to. O, to był krzok. Siedział tam pod drzewami, kur... Coś, jakaś ryba.
Te, rzuciłem pod drzewa, nie? I coś tam stało, jakaś ryba. Nie wiem, co to było, nie? Tylko grzbiet było widać przez chwilę. Się spłoszyła, prosto w plecy dostała, nie? O.
Tu i tak samo, tu i tu stały jakieś duże ryby. To było widać, jak się woda zmywała.
Tu przez te krzojdy holować cokolwiek, tak średnio ci powiem.
Nie weźmie.
Kurwa. I krzok. Co? Ta. Się kurwa podnieciłem jak bolo. Ale kurwa bąble poszły, patrzę to. Jak coś tam zapierdala.
Ale idzie, co?
Tam, no zobacz jak rakieta kurwa.
Aż się woda podniosła.
Ładnie wyjechał spod ścin. To nie jest PZW, to jest prywatne łowisko firmy Dragon. Nie wolno tu łowić, tylko na zaproszenie.
Ale na początku nawet te rybki tak lepiej chodziły, nie? Drobnica w ogóle.
No, uspokoiło się.
No.
Wiatr też ustał trochę, nie? Taki słabszy się zrobił.
Powinniśmy się nabili nawet.
Może trafiliśmy na taką końcówkę, jak już, wiesz, żerowały.
Albo tak. Oby nie.
Ja to chciałbym mieć taką super moc, nie? Żebym umiał gadać z rybami, kur...
Zapytać się. No.
I bym się, kurwa, no, i bym się je wypytał o wszystko. I potem bym opierdał tą wiedzę za pieniądze. I kurwa, debile to by przychodziły i kurwa kupowały. Jest, siedzi, ale ład, kurwa, wypiął się.
Ole lufa.
Ja pierdolę, widzieliście to, widzowie?
Ole lufa.
Kurwa mać. Niedocięty, ale ładnie się, kurwa, teraz, ja pierdolę, klipujcie to. Kurwa mać, ale ładny. Mam nadzieję, że było widać. Ładna lufa. O, 70 plus lekko. Ale dobra, czyli jeszcze coś tam się ten. Tylko trzeba te znaleźć.
Jest szansa.
Powtórzyć raczej nie powtórzy. Jak się ukuł.
No ten już nie.
Ej, jest, siedzi! Siedzi. Cicho, kurwa, ładnie z brzegu.
Ubiera?
Nie, wiesz co? Ja sobie windę mu zajebię. Tylko żebym sobie wędki nie złamał.
Kurwiasz mnie trochę. A tylko trochę.
Ole jest jebnięty przez ten. Ej, kurwa, wypadł mi z ręki. Silny jak chuj te gnoje.
No. Pociągnął.
Ale ja widziałem go, że się przewinął.
No.
Było widać błysk kurwa w wodzie, nie?
No.
I pomojtałem se przynętą prawo, lewo i jebał, nie?
A był jebnięty przez ogon. Szramę jak coś go tam wcześniej musiało jebnąć. Dobra, chyba piąty. Ale ten był mały. Nawet 60 nie miał.
No nie wiem.
No jak zaliczamy? Zaliczamy, no przecież był w ręce, no to szczupak w łapie wypięty, to się zaliczony.
No jak? To będzie dzisiaj ten zachód, czy nie?
Niech to będzie zwariowana noc. Poczuj sobie wojownika moc. I do tańca coś tam porwiją, gdy anioły śpią.
O!
Ło! Dziś nie żałuj sobie wino lej. Niech na duszy będzie trochę lżej.
No, no, no.
Ja mam do 14 gramów Black Crystala. Jest, kurwa!
O, ale zaspał.
W końcu.
Gdzie no
Kurwa, taki ma... Nawet podbieraka nie wyciągam, człowieku.
żartuję sobie.
Ale ładnie skoczę. No musisz go wyciągnąć, żeby się liczył, jak ci się wypnie, to jest zero.
A co, muszę go dotknąć?
Tak, musisz go dotknąć. Musi być na łódce. Także uważaj. Bo zaraz będzie zero, kurwa. Oj, zero.
Nie chciało mi tego wyciągać.
<laughs> I chuj. Nawet go nie dotknął.
<laughs> Nie chciało mi.
Zero. Nie zaliczamy.
Szkoda brudzić rąk. No jak nie?
Nie, no nie zaliczone, no musi być na łódce. Albo na łódce, albo musi być w powietrzu, w łapie musisz go mieć.
Ochlapał mnie, no. Za plecionkę go trzymałem.
Ja widziałem, że on się powoli wyhacza.
Ale jak nie chciałem go wyciągać na łódkę, to wiesz.
No, ma maluszek taki.
Szkoda go męczyć takiego. Ile on tam miał? Chyba 50 miał może?
No, około 50 miał.
Ale jakie branie tej.
Atomowe takie jebnięcie?
Ciągnę tego, co ty ciągnę i myślałem, że nie wiem, w jakieś dzielsko wpadł, tak zassał, nie?
Aha.
Typowo. No ale jest drugi. Szczur, bo szczur, ale jest.
Coś tam na kiju poczułeś.
A ten pierwszy był zaliczony, czy nie?
Który?
Ten, co tam mu zrobiłem.
No to było off-stream, to się nie liczy, człowieku.
Kurwa.
Ty masz dzisiaj zero. <laughs> To interesuje, masz zero. O, fajna zabawa. A, no i siedzi, kurwa, co on robi? Co on dzisiaj robi? Ależ to wielkie ryby są. Ciągnięte.
Teraz zaliczony? <laughs>
Ta perła, kurwa, ale tutaj działa.
To jest coś pięknego. Oddaj. Puść.
Kurwa, byś takiego okonia zapał, to jeszcze.
No oddaj. Bo ja myślałem, że to okoń, no.
Biała perła dzisiaj tutaj czyni cuda.
Puść to. Puść. Pięknie.
Siedzi.
Jakiś dziwny.
Trololo, trololo. Kanibal, kurwa. Pierwszy rzut. Dziękuję bardzo za wybranie.
Gratuluję ci. Szczerze.
Ja taka 60.
Tak? Dotknąłeś, liczy się?
Jest w podbieraku, tu się liczy. Cicho, kurwa, bo mi upierdoli mnie. O, odchoczył się.
Wyjmij gumę może. Ładny, nie? Kurwa jeden rozmiar, nie?
Czekaj. Wejdź no niżej, niżej, niżej. No przy samej łódce już pierdolę. Wprowadzam. Aha, tu jest kamera, no tak. Trololo. Trololo. To jest 60... 66.
Ładny.
66.
Piękny, jaki gruby, nie?
Upasiony, ładny, no. Trololo. Uciekaj,
Ten co gonił. Fajnie się holuje? Fajnie, nie?
Fajnie, no, ci powiem, że kurwa lubię łowić ryby, nie? Ten moment holu to fajna sprawa.
Fajnie, jak się nie spinają, jak są taka styska, no.
Ta.
Fajnie.
Sam zacięty, kurwa, czego więcej chcieć.
Ale też przy samej łódce, nie?
Ta, no mówię, odprowadzał. Kurwa, branie było. Poszturchiwanie było. Kurwa, coś... No.
Murzyński.
Mówiłem, że było branie, kurwa. I to najgorsze jest to...
Obciął ci ogon?
Najgorsze jest to, że ja tego kanibala już kurwa nie mam.
O nie.
I jest kurwa lipa, nie?
Gorzej, no.
Idealne rzuty. Jest.
Siedzi?
Siedzi. Ładny.
Dobry? Kurwa mnie.
Kurwa, czy taki ładny. Zwyklak taki. Oj, coś.
Co to, zbieraka jestem?
Mały kurwa. No dawaj, podbierak.
Nie, nie.
Kurwa.
Aha, nie będzie liczył.
Dawaj, bo kurwa. Nie no. Mały, ale kurwa, na początku dał opór fajny.
Widziałem.
Ale małe gówno. Aj, ty kurwa, śmieciu, spróbuj mnie ugryźć, ci kurwa, rozjebie. Gdzie ta... O, sam się odhaczył. Zamykam oczy. Ten szczupaczek to był aż uroczy. A mówię, idealny rzut. Pyk, pyk, podwinięcie i siedzi.
Tak, tak. Testowo.
Tak się kurwa szczupaki. No, no, no. O kur... ale teraz dałem. Ja p***ole. No debil. Typowy debil. A, bo ja w drzewo chyba jestem jest po drugiej stronie, czy nie?
Nie, weźmy nakieruj tu ten. O, branie było. Kurwa, jakim jestem debilem. Szmato. Ole kurwa. Aha.
W kołku jesteś?
Ta, rzuciłem idealnie między dwa kołki, kurwa, nie? Więc... O, już się odhaczyliśmy.
Tylko weź śrubę tak na dół bardziej.
Tylko ja nas odepchnę.
<laughs> Uważaj na głowę. Nie przepłyniemy?
Nie, nie, to.
Kurwa, z powrotem?
A teraz to jest połowione na chuj za chuj.
Teraz to już stąd płyniemy.
Jest! Kurwa, ryba! Ryba, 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 ładny! Podbierak, kurwa! Mordo! Mówię ci, podbierak, kurwa, bo się zaraz wymoczy. Ryba, ryba, ryba! <laughs> Patrzcie jego minę. Tuszololo, rozpalolo!
Będziesz miał kurwa chociaż inną gumę.
Ryba, ryba, ryba! Same się odhaczają, kurwa. To jest robota. Człowiek, kocham, kurwa, szczupoki. Szczupa król, król wód. Bolo! Bolo! Silne jak chuj.
Kurwa, weź nas przytrzymaj.
Jestem bratem razem z Tupakiem.
Ej.
Dalam szczupak za szczupakiem. Ej.
Ogarnij, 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 bo nie No wiem, dlatego trzymam.
Oj, bo je... O!
Jest.
Jestem. Odratowałem.
To teraz...
Teraz się musimy prześlizgnąć.
No.
Kije są nad...
Tak.
O, plecak. Ała, mój plecy. Witam po drugiej stronie. Korzystając z okazji chciałbym bardzo podziękować za gościnność firmie Dragon Polska. Bardzo dziękuję, że miałem okazję dzisiaj się pobawić tutaj z waszymi szczupakami. Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze w październiku lub w listopadzie wpaść na jakieś dorodne mamuchy.
To się okaże.
To już mi nie załatwisz przyjazdu tutaj.
Nie.
Aha.
Obrażam się.
Dobra widzowie, bardzo dziękuję za dzisiaj. Fajnie, że byliście. Dzisiaj owocny dzień w końcu. W końcu na streamie udało się połapać.